Jaką walizkę mam kupić? Jaka walizka jest tą najlepszą? Stoisz przed wyborem nowej walizki. Zastanawiasz się, która byłaby najlepsza? Kupić tą tanią, czy może tą droższą? Ma być miękka, twarda, z nylonu, z poliestru, z A B S-u, z plastiku, a może z karbonu? Lepiej mieć dwa kółka, czy może cztery? Dobrze trafiłeś, bo właśnie na te wszystkie pytania Ci odpowiem. To, o czym mówię w tym materiale, płynie z doświadczenia, a nie z suchych informacji wyczytanych z internetu. Także Łysy w podróży na pewno powie Ci, jak jest naprawdę. Dobra, lecimy z tematem. Na samym początku chciałbym krótko wspomnieć o systemie kółek w walizce. Kółka zawsze muszą być cztery i muszą być zamontowane niezależnie od siebie. Innej walizki nie bierz. Dlaczego, już Ci wyjaśniam. Podczas mojego pierwszego lotu miałem ze sobą walizkę, która miała jedną oś, na której znajdowały się wszystkie kółeczka, co było beznadziejnym rozwiązaniem. Wyobraź sobie, że odebrałem walizkę bez ani jednego kółka. Oś ze wszystkimi kółkami dojechała po pięciu minutach. To był mój pierwszy lot samolotem, także wyobraź sobie ten stres. Pamiętaj, muszą być cztery kółeczka i nie mogą być ze sobą połączone. I wtedy nawet jak jedno albo dwa kółka się urwą z takiej walizki, co ma cztery kółeczka, to jakoś to będzie. Walizka powinna być tania czy droga? Z mojego doświadczenia powiem, że nie warto przepłacać za walizkę. Ostatnio leciałem w trzyosobowej grupie samolotem i tylko firmowa walizka dziewczyny ucierpiała. Pozostałe tańsze walizki zostały nienaruszone. Tak, to może być przypadek. Mimo wszystko uważam, że walizka powinna być tania, żeby nam jej nie było szkoda przy ewentualnym zniszczeniu albo podczas kradzieży. Jak trafimy na złą obsługę lotniska i nasz bagaż będzie rzucany, to rzadko kiedy znane logo na walizce ją uratuje. Teraz przechodzimy do kluczowego wyboru. Walizki dzielą się przede wszystkim na miękkie i te twarde. No i teraz, który rodzaj masz kupić? Niestety odpowiedź nie jest taka prosta, ale spokojnie. Z tego materiału dowiesz się, jaki rodzaj walizki będzie dla Ciebie najlepszy. Na samym początku zajmijmy się walizkami twardymi. Przeważnie są one zbudowane z plastiku, z A B S-u albo z karbonu. Oczywiście ten ostatni materiał będzie miał lepsze właściwości, ale za to będzie o wiele droższy. Pamiętaj o tym, że nawet walizka twarda tak czy owak posiada materiał miękki, chociażby w środku lub w okolicach suwaka. Nie jest to zatem jednolita, twarda bryła bez żadnych miękkich wstawek. Już coś wiecie o walizkach twardych, to teraz powiem Wam o ich wadach i zaletach. Najważniejsze zalety walizek twardych to przede wszystkim to, że dobrze sprawują się w złych warunkach pogodowych. Przede wszystkim mam tu na myśli deszcz i śnieg. Zawartość walizki jest chroniona przez jej sztywną budowę. Mała podatność na rozprucie z bardzo prostej przyczyny. Materiał znajduje się tylko na wyściółce, w środku oraz w okolicach suwaka. Walizki twarde są popularne, co wpływa na szeroki wybór przeróżnych modeli. No to teraz wady walizek twardych. Przeważnie są one stosunkowo ciężkie. Niestety twarde materiały przeważnie idą w parze ze Zwiększoną wagą. Kolejną wadą jest możliwość popękania walizki. Teraz przejdźmy do rywala walizek twardych, czyli do ich miękkiego odpowiednika. Materiał, z którego są wykonane, jest zupełnie inny i posiada odmienne właściwości. Przeważnie są one skonstruowane z poliestru lub z nylonu. Walizki miękkie, tak jak sama nazwa wskazuje, są miękkie. Oznacza to, że są znacznie bardziej plastyczne. Oczywiście materiał zewnętrzny walizki jest solidniejszy niż sama wyściółka w środku. Jednak wytrzymałość materiału zewnętrznego i wewnętrznego nie jest tak drastycznie inna jak w przypadku walizek twardych. Do najważniejszych zalet walizek miękkich wymieniłbym niską wagę, brak możliwości popękania, niską cenę. Natomiast najważniejsze wady to mniejsza ochrona zawartości walizki, gorsza odporność na śnieg i deszcz. Oczywiście można do walizki kupić lub w prosty sposób zrobić samemu protektor przed wodą, albo potraktować materiał walizki specyfikiem, który zwiększy jej wodoodporność. Kolejna wada to mała popularność walizek miękkich, co wpływa na ich mniejszy wybór na rynku. Walizki miękkie są również narażone na rozprucie przez ostre narzędzia lub przedmioty. No i teraz, którą walizkę wybrać? Twardziela czy mięczaka? Już Ci odpowiadam. Sam posiadam oba typy walizek, walizkę twardą oraz miękką. Szkopuł leży w tym, w jaką podróż ją zabieram. Kiedy używam walizki twardej? Wtedy, kiedy limit wagowy mnie zupełnie nie obchodzi, a chcę ją maksymalnie wypchać kilogramami. Biorę ją wtedy, kiedy jadę w podróż samochodem, busem albo pociągiem. Przykładowo, jadąc autokarem za granicę do pracy, to wolałbym zabrać ze sobą właśnie tą walizkę. Dawno temu, jak jeździłem do pracy za granicą, to brałem ze sobą dwie walizki twarde, z czego jedna była po brzegi wypełniona jedzeniem. Walizka ta ważyła około czterdzieści kilo. Twarda budowa walizki nigdy mnie nie zawiodła i zawsze jedzenie dowoziłem nietknięte. Możesz spytać, no dobra, ale do walizki miękkiej też można załadować czterdzieści kilogramów jedzenia i to będzie to samo. No nie zupełnie. Walizka miękka może się mocno zniekształcić od takiego ciężaru, przez co mogłaby ulec zniszczeniu. Po drugie, zawartość nie jest chroniona tak dobrze jak w walizce twardej. Po trzecie, walizka miękka sama w sobie nie jest tak odporna na deszcz oraz śnieg. Okej, starczy tego słodzenia twardzielowi. Kiedy używam mięczaka? Tylko zobacz, jak jest jej bydlak. Jest ona ponadprzeciętnie duża. Spójrz tylko, jak wygląda przy mojej walizce twardej, która nie jest wcale mała. I teraz jak myślisz, która walizka jest cięższa? Koniecznie napisz w komentarzu, co obstawiałeś. Co ciekawe, ta wielka walizka miękka jest lżejsza od mniejszego twardego odpowiednika. Reasumując, jej wielkim atutem jest większy rozmiar przy jednocześnie mniejszej wadze. Kiedy ją zabieram ze sobą? Tak naprawdę tylko i wyłącznie wtedy, kiedy lecę samolotem. Przeważnie mój bagaż rejestrowany powinien ważyć do dwudziestu kilogramów. Powinien, ale jak to jest w praktyce? Jeśli jeszcze tego nie wiesz, to koniecznie obejrzyj mój wcześniejszy materiał. Przy przeprawach samolotem każdy kilogram może być zbawienny. Pomimo tego, że bagaż rejestrowany przeważnie musi być dość lekki, to jego rozmiary mogą być ogromne. Także duże gabaryty mojej walizki nie są żadnym problemem. Najcenniejszą elektronikę zawsze wnoszę w plecaku na pokład samolotu. W walizce miękkiej mam przede wszystkim ubrania i mniej cenne rzeczy, które są pozawijane w miękkie bluzy oraz dresy.
Dziękuję Ci, że jesteś mięczaku. Mua. Teraz jedyną rzeczą, którą musisz zrobić, to odpowiedzieć sobie, w jakich sytuacjach chciałbyś używać swojej walizki. Wtedy będziesz wiedział, który typ walizki będzie dla Ciebie najlepszym wyborem. Jeśli Ci pomogłem, to pamiętaj, żeby zostawić łapkę w górę i dać subskrypcję, żeby nie ominęły Cię kolejne materiały. Jeśli już masz walizkę i szykujesz się do swojego lotu, to koniecznie obejrzyj mój wcześniejszy materiał o tym, jak za darmo zabrać ze sobą więcej bagażu. Dzięki, że jesteś i widzimy się w następnym odcinku. Hej!